Niecodziennej sytuacji doszło na autostradzie w północnej Belgii. Kierowca stracił przytomność, a samochód sam jechał przez 25 km po autostradzie. Wszystko dzięki włączonemu tempomatowi i systemu korekcji jazdy. Jadący autostradą kierowcy zauważyli, że samochód Renault Clio porusza się zygzakiem i powiadomili policję. Policjanci doprowadzili do zetknięcia się aut i pomału wyhamowali oba auta. W środku znaleźli nieprzytomnego mężczyznę. A na zdjęciu osiedle Silver City w Witoszowie Dolnym. Tak wygląda na mapie. Co myślicie o takim miejscu? Chcielibyście mieszkać? Blisko lotnisko. W Wielkiej Brytanii 18-latek ukradł samochód, a następnie pojechał nim na stację benzynową i ukradł tam paliwo. Po całej sytuacji wrócił do domu i ukrył się przed policją w pluszowym misiu. Być może mężczyźnie udałoby się przechytrzyć mundurowych, bo nie mogli go znaleźć, ale w pewnym momencie ich uwagę zwrócił oddychający miś. Młody mężczyzna został skazany na 9 miesięcy więzienia. Polska Grupa Zbrojeniowa poinformowała, że zdolności produkcyjne wyrzutni Piorun w przyszłym roku mają wynieść około 1000 sztuk. Związane jest to ze zwiększeniem zapytań krajów należących nie tylko do NATO. Obecnie Polska produkowała około 300-350 sztuk Piorunów rocznie. Polska wstrzyma wydawanie wiz turystycznym Rosjanom, a tym samym dołączy do Finlandii, Estonii, Danii i Łotwy.